Dzień dobry Państwu. Dziś wreszcie nadszedł ten dzień, kiedy projekt ustawowy Konfederacji na temat podniesienia kwoty wolnej będzie wchodził pod obrady. Przypomnijmy, że jest to realizacja jednej z obietnic premiera Donalda Tuska. My napisaliśmy projekt ustawy, która wprowadza tą obietnicę. To jest obietnica o tym, że kwota wolna zostanie podniesiona do minimum sześćdziesięciu tysięcy złotych. My zapowiadaliśmy, że kwota wolna powinna wynosić dwunastokrotność pensji minimalnej i napisaliśmy projekt, który właśnie wprowadza tą zasadę, że albo dwunastokrotność pensji minimalnej, albo sześćdziesiąt tysięcy złotych, to co spełnia właśnie tą obietnicę, w takiej kwocie powinna być kwota wolna. I marszałek Sejmu, mimo że zapowiadał likwidację zamrażarki, no to otrzymał ten nasz projekt. Nie wiem, czy to poczekalnia, czy zamrażarka. W każdym razie sto dwadzieścia osiem dni, czyli cztery miesiące i jeden tydzień. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Dziś o godzinie szesnastej piętnaście nasz projekt rusza pod obrady i mamy do czynienia z ciekawą sytuacją, bowiem wiele sił zapowiada jego poparcie. Czeka nas więc chwila prawdy. Obok Platformy Obywatelskiej, która zapowiadała realizację takiej obietnicy, mamy także PiS, który się do naszej propozycji podobno przekonał po tym, jak przestał rządzić. To symptomatyczna sytuacja, no ale skoro się przekonał, to liczymy, że zagłosuje za naszą propozycją. No i mamy znak zapytania, jak zagłosują posłowie Trzeciej Drogi. Zachęcamy ich także do poparcia tego projektu. No a Lewica, jeżeli faktycznie jest prawdziwą lewicą, to znaczy stoi po stronie ludzi, po stronie tego, żeby żyło się lepiej, no to nie wyobrażam sobie, żeby nie poparła projektu Konfederacji o podwyższeniu kwoty wolnej. Tak więc, gdyby patrzeć w sposób idealistyczny, to właściwie sto procent Sejmu nasz projekt powinno poprzeć. Czy tak będzie? Już wkrótce się, wkrótce się przekonamy, a Państwa uczciwie informujemy, że po czterech miesiącach i jednym tygodniu projekt Konfederacji o kwocie wolnej wchodzi pod obrady i przekonamy się, kto jest kim tutaj w polskim Sejmie.
Szanowni Państwo, rzeczywiście nasz projekt kwoty wolnej od podatku, podniesienia kwoty wolnej od podatku, marszałek Hołownia mimo obietnicy, że nie będzie zamrażarki, mroził przez cztery miesiące. Na szczęście udało nam się wywrzeć pewną presję medialną, której marszałek Hołownia uległ i jutro to będzie obradowane.
No można powiedzieć, że marszałek Hołownia na złość Konfederacji odmroził sobie uszka, uszka, które mu wręczyłem w ramach happeningu, przypominając o tym projekcie i wraz z tymi uszkami odmroził nasz projekt. On trafia pod obrady, bardzo się z tego cieszymy, dziękujemy. Natomiast to jeszcze nie koniec. Ja zwracam uwagę, że jutro nie będzie, o ile wiem, głosowania na ten temat. Jutro będzie tylko pierwsze czytanie bez głosowania, co jest dość rzadkie. Więc no chyba jeszcze nie chcą politycy wszyscy pokazać, co chcą w głosowaniu zrobić z tym projektem, ale mamy nadzieję, że ten projekt przynajmniej po pierwszym czytaniu zostanie skierowany do komisji sejmowej i wtedy będziemy znowu pilnować, żeby tam nie ugrzązł, bo zwykle mrożenie odbywało się właśnie w komisjach sejmowych. Tymczasem, szanowni państwo, w piątek mija pierwsze sto dni rządów Donalda Tuska. A kwota wolna od podatku, podniesienie jej, to była jedna ze stu obietnic Donalda Tuska na pierwsze sto dni rządów. Z tych stu obietnic zostało zrealizowanych do tej pory tylko osiem, dziewięćdziesiąt dwie nie, więc ta kwota wolna od podatków to, od podatku to jest tylko symbol tych wszystkich kłamstw wyborczych i powyborczych, bo zwracam uwagę, że Donald Tusk nie tylko w kampanii wyborczej obiecywał sto konkretów na pierwsze sto dni, ale już po wyborach w expose z mównicy sejmowej je podtrzymał, wiedząc już, w jakiej koalicji, w jakich warunkach będzie rządził, dając znów nadzieję, że jednak będzie je realizował. No, co więcej, ta kwota wolna od podatków jest symbolem nie tylko dlatego, że nie zostanie zrealizowana prawdopodobnie w te pierwsze sto dni, ale że prawdopodobnie nie, nie zostanie zrealizowana w ogóle w tym roku, bo już słyszymy takie głosy ze strony polityków Platformy Obywatelskiej. Tak by wynikało też z odpowiedzi Donalda Tuska nasze, na nasze pytanie. No tu już dochodzi do takiej bezczelności, że senator Szejnfeld nawet powiedział, że te sto konkretów to były na sto dni, ale nie sto dni postępujących kolejno po sobie, tylko jakieś tam sto dni w ciągu czterech dni, lat tej kadencji. Rozumiem, że o które sto dni chodziło, to się dowiemy w przeciągu najbliższych czterech lat. Tymczasem tylko Konfederacja konsekwentnie, e, wiarygodnie walczy o niskie, proste podatki. To był przecież nasz projekt, który podłapał Donald Tusk w kampanii wyborczej. W tamtej kadencji też o niego walczyliśmy i stąd pewnie wzrost sondaży Konfederacji, bo coraz więcej ludzi orientuje się, że nowa koalicja w sprawie niskich, prostych podatków ich oszukała i trzeba stawiać na Konfederację.
Tak, ja tu jeszcze mam przyszykowany cytat z Donalda Tuska, także będziemy go rozliczać z kolejnej jego obietnicy, prawda, wycofuje się z obietnicy kampanijnej, ale złożył nową, brzmi ona tak. Na pewno nie w tym roku, na pewno wcześniej niż przed końcem kadencji. Więc jeżeli z innymi partiami naszego projektu nie przegłosujemy, to będziemy rozliczać Donalda Tuska z jego nowej, lepszej obietnicy, która sprowadza się także przed końcem kadencji i jak znam życie, oczywiście, oczywiście tego nie realizował nie będzie, no ale będziemy Państwa informować, jak sytuacja będzie wyglądać. Czy są pytania?
Jeżeli nie ma, dziękujemy bardzo. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.